Życzę pogodnych, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia.
Wesołych świąt.
Uśmiechu, bo to zawsze się przyda.
Wszystkim wszystkiego dobrego.
Zdrowia, zdrowia, zdrowia.
Błogosławionych świąt.
W gronie przyjaciół i rodziny.
Dużo miłości, dużo radości.
Wszystkiego najlepszego. Zdrowia i miłości. Wszystkiego najlepszego życzę. Spokojnych i rodzinnych.
Zdrowych, spokojnych.
Błogosławionych.
Ciepłych.
I wesołych.
Spędzonych z Panem Bogiem.
Bożego błogosławieństwa. Dużo odpoczynku.
Radości.
Radosnych i wesołych świąt.
Zdrowych, radosnych.
Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego na święta.
Szczęśliwego nowego 2016 roku.
Szczęścia na nowy rok.
Szczęśliwego nowego roku.
I wystrzałowego Sylwestra. Powodzenia i pomyślności.
Nie bójmy się oczekiwać, że będzie lepiej.
Merry Christmas and a Happy New Year.
Joyeux Noël et bonne année 2016.
圣诞快乐，新年快乐。